Cześć YouTube, kolejny raz. Dzisiaj taki trochę nietypowy filmik, bo spróbujemy z takiej lampy wyładowczej zrobić generator ozonu. Zapraszam do oglądania. Tak, zobaczymy, czy uda się to zrobić z takiej lampy. To jest lampa dwieście pięćdziesiąt watów, stosowana popularnie w głowach ruchomych, w takich po prostu dwieście pięćdziesiątkach. Lampa wyładowcza z długim łukiem, no może nie z takim całkiem długim, ale, ale nie jest to lampa ultra krótkołukowa, tylko, tylko po prostu zwykła lampa H M I. Tak, zresztą tutaj wszystko, wszystko jest napisane, albo i nie jest. E M H dwieście pięćdziesiąt watów. Nic więcej tutaj nie wiemy. W każdym razie jest to nowa lampa, nigdy nie używana i do tego celu spróbuję ją wykorzystać. Takie lampy zakładałem w głowach, w głowach ruchomych wiele razy i, i bardzo często, bardzo długo z takich lamp korzystałem. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy da się z niej zrobić generator ozonu, bo to się dopiero okaże, czy ona będzie chciała nam ten ozon generować. Wiem, że da się to zrobić z takiej lampy. Wiem, że da się to zrobić z takiej lampy. To ta lampa też tutaj jest nowa. Ja ją spróbuję wyciągnąć, żeby wam pokazać. To jest lampa, którą stosowało się takie lampy jeszcze zanim weszły L E D y. Stosowało się takie lampy do oświetlania ulic czy parkingów, chociaż ulic to częściej używano, na ulicę częściej używano lampy sodowe z takim bardzo długą bańką w środku. Tak, to były właśnie lampy długołukowe. <laughs> A to jest lampa metalohalogenkowa. Zresztą tak jak to jest tutaj, tak jak to wynika tutaj z tej etykiety. I wiem, że z takiej lampy na pewno da się, da się coś takiego zrobić. Z tym, że no wiąże się to ze zbiciem tej bańki i wtedy jest nam potrzebna tylko ta bańka w środku. Tak samo tutaj, mimo że ta lampa jest nowa, to też trzeba ją będzie zbić i wykorzystać tylko ten środek. Zobaczymy. No powiedzmy, że tej mi troszeczkę na razie szkoda, żeby ją zbijać, ale generalnie z tymi tutaj mam do czynienia cały czas. Mam tutaj ich więcej w zapasie i, i to są po prostu lampy takie, jak się stosuje na scenie, na estradzie, po prostu we wszelkiego rodzaju lampach, gdzie są no, lampy wyładowcze dwieście pięćdziesiąt watów. A to jest też dwieście pięćdziesiąt, ale to jest metalohalogen i to jest lampa ze światłem białym. Tak jak mówiłem, stosowana najczęściej gdzieś tam na jakieś parkingi czy jakieś hale i takie rzeczy, bo na ulicach, tam gdzie jest światło pomarańczowe, no to tam jest lampa sodowa, no a tam gdzie światło białe, no to może być właśnie taka metalohalogenkowa lampa.
No, kiedyś były jeszcze takie z zielonkawym światłem, to były rtęciowe, ale tego się od dawna raczej nigdzie nie stosuje. I to, to była taka bańka w kształcie nie tak jak tutaj, tylko miała taki kształt jak jajo strusia. Tak ona wyglądała, biała cała, jak strusie jajo. No, a ta to jest metalohalogen, a to jest taka typowa H M I. Chwila, chwila, bo nie pamiętam, nie pamiętam tej nazwy dokładnie. Tutaj piszę, że to jest E M H, ale hmm, chwila, no nie przypomnę sobie tej nazwy teraz. Więc tak, spróbujemy to zrobić z tej lampy, no a jak się nie uda, to ewentualnie będzie trzeba przeznaczyć tą lampę i ją zbić. <laughs> Tak to wygląda. Cześć YouTube, kolejny raz. Obiecałem, że wyślę jednemu z widzów taką lampę dziesięć R. Ta lampa ma już wyświecone swoje godziny, tak jak już mówiłem, jej licznik już dobiegł końca, ona wyświeciła już swój czas i, i praktycznie została wymieniona na nową, ale mimo to, że wyświeciła swoje godziny, to ta lampa nadal świeci i obiecałem, że wyślę ją tutaj jednemu z widzów. Dekitek się tutaj załapał na tą lampę jako pierwszy, więc jemu za chwileczkę ją wyślę. Tak, to jest dosyć mocna lampa ultra krótkołukowa. Ona no, charakteryzuje się tym, że ma bardzo krótki łuk elektryczny. Dzięki temu duża moc skumulowana jest w bardzo małym obszarze. Dzięki temu uzyskujemy bardzo silny promień. No i lampa ma od razu, no fabrycznie jest no, skonstruowana razem z lustrem, więc jej tutaj osadzenie w tym lustrze jest już fabrycznie zrobione tak, jak powinno być, więc jest to o tyle łatwe, że nie trzeba takiej lampy kalibrować. Lampy właśnie takie ultra krótkołukowe, no to bardzo łatwo pozwalają na skupienie takiego światła w bardzo prostą wiązkę. No właśnie dzięki temu, że, że cała moc skumulowana jest w małym obszarze, czyli te elektrody, między którymi świeci się łuk elektryczny, są bardzo blisko siebie. No i, i tak skumulowane światło w tak małym obszarze łatwo jest za pomocą lustra właśnie formować w prostą, w prostą wiązkę. Tym się właśnie charakteryzują te lampy i dlatego stosowane są w głowach typu beam, no bo do tego nadają się najlepiej. <laughs> Jakby to była lampa z długim łukiem, no to te światło, mimo że miałoby tą samą moc, to byłoby rozproszone na większej, na większym obszarze, na większej długości między tymi elektrodami. No i takie światło trudniej jest skolimować w taką prostą, prostą wiązkę, trudniej jest je skupić, jest wtedy bardziej rozproszone. A tak z im mniejszego obszaru bierzemy te światło, tym łatwiej jest je skupiać właśnie w takie, w takie wąskie wiązki. No i ta lampa się do tego świetnie nadaje.
Yy, ponieważ jest to lampa wyładowcza, albo może jeszcze inaczej, to jest lampa dziesięć R, czyli ona ma dwieście sześćdziesiąt watów. Yy, to jest dosyć mocna lampa z trochę nietypowym trzonkiem, bo mamy tutaj trzonek E dwadzieścia kropka sześć, ale to w niczym nie przeszkadza, to tylko jest kwestia tego, gdzie są rozmieszczone tutaj, y, przyłącza, że tak powiem. No i to, to w zasadzie wszystko, a sama lampa, no to niczym się nie różni, także tutaj akurat taka jest sytuacja, że jest trzonek dwadzieścia kropka sześć. Dobrze, ponieważ jest to lampa wyładowcza, no to jej podłączenie nie jest tak proste jak, jak podłączenie zwykłej żarówki, no bo zwykłą żarówkę, no to wiadomo, podłączamy, podłączamy po prostu zasilanie do niej. Czy jest to zasilanie D C czy A C, to nie ma znaczenia. Jeżeli jest D C, to podłączamy plus i minus. Jeżeli A C, no to, to fazę i masę, albo, albo gdzieś tam między fazy, nawet wszystko jedno takiej, takiej zwykłej żarówce. Oczywiście, żeby nie przekroczyć jej dopuszczalnej mocy, czyli, czyli żeby nie przekraczać napięcia, na, na które została skonstruowana, żeby też właśnie ta moc nie wzrosła na tyle, żeby się nam ta żarówka nie spaliła. A w przypadku właśnie takiej lampy wyładowczej to jest bardzo, bardzo utrudnione w porównaniu ze zwykłą żarówką, no bo tutaj raz, że łuk elektryczny tak łatwo nie da się zaświecić, a dwa, no jeżeli on się zaświeci, to jest to tak naprawdę zwarcie, więc musimy mieć tutaj coś, co będzie nam kontrolowało prąd przepływający przez tą lampę, żeby to zwarcie nie było takim zwarciem niekontrolowanym, które, które albo doprowadzi do wybuchu tej lampy, albo do wywalenia bezpieczników, tylko no, żeby ten, ten łuk elektryczny był stabilny i pod kontrolą. Także podłączenie tej lampy prosto pod dwieście trzydzieści, takim normalnym kablem, że podłączamy tutaj dwa przewody i wkładamy wtyczkę do gniazdka, no to skończyłoby się na pewno niepowodzeniem. A jak wyglądałoby to niepowodzenie, no to to już szczerze mówiąc nie wiem, nie chcę nawet próbować, bo albo byłoby to niepowodzenie takie, że po prostu nic by się nie stało, bo byłoby zbyt niskie napięcie, żeby ten łuk elektryczny zainicjować i, i po prostu nie byłoby nic, czyli niepowodzenie na tej zasadzie, że po prostu nie zadziała. Albo jeżeli ten łuk elektryczny jakimś cudem by się zaświecił, no to nie byłoby żadnego urządzenia kontrolującego prąd, czyli byłoby tak duże zwarcie, że najprawdopodobniej ta lampa by eksplodowała lub wywaliłoby korki, więc no w przypadku takiej eksplozji no to byłoby bardzo źle oberwać takimi kawałkami szkła No bo mogłoby to zrobić krzywdę, więc, więc albo nie stałoby się nic, albo by po prostu wybuchła, więc takie podłączenie jak zwykłej żarówki nie wchodzi w grę. Dlatego do takich lamp stosuje się odpowiednie układy, które, które nam ten prąd będą kontrolować. I tak naprawdę są dwa rodzaje y, takich układów. Jedne są takie, y, można powiedzieć, starsze, które kiedyś były częściej stosowane, a w dzisiejszych czasach częściej się stosuje nowsze rozwiązanie. Czym one się różnią, już pokazuję. Kiedyś stosowało się coś takiego, taki dławik. W zasadzie najczęściej to się nazywało balast. I do tego taki układ zapłonowy. I dopiero w takim układzie złożonym z tych trzech elementów dopiero ta lampa mogła działać, tak? No i teraz jak to działa? Dławik służy do ograniczania prądu. Powstaje na nim przesunięcie fazy, wiadomo, jest to duża indukcyjność tutaj na takim dławiku, tak? Mamy tutaj wielki, ciężki rdzeń, o to waży z pięć kilo. Nie, pięć może przesadziłem, ale z trzy na pewno. Mamy duży, ciężki rdzeń, na nim jest nawinięte dość spore tutaj uzwojenie, no i na nim powstaje nam tutaj przesunięcie fazowe, dzięki czemu ograniczony jest prąd płynący przez lampę. No to tyle odnośnie ograniczenia, ale po co ten układ zapłonowy? Otóż taka lampa, żeby zaświecić łuk elektryczny, potrzebuje wysokiego napięcia. W tym przypadku jest to najczęściej około pięć tysięcy woltów, żeby w ogóle mogła się zaświecić. Ale te pięć tysięcy woltów jest potrzebne tylko na starcie, tylko żeby błysnąć tym łukiem. I jak on już się zaświeci, to później już nie jest potrzebne pięć tysięcy woltów, później wystarcza najczęściej około dziewięćdziesiąt woltów i to właśnie zapewnia ten dławik. Dzięki przesunięciu fazowemu, no to napięcie nie jest wtedy dwieście trzydzieści woltów na tej lampie, tylko, tylko sobie spada do tych około dziewięćdziesięciu i to wszystko się razem stabilizuje moc tej lampy i przesunięcie fazowe na tym, na tym dławiku, czy, czy balaście, bo tak to najczęściej w tych układach z lampami to mówi się na to balast, no to to razem wszystko sprawia, że to pracuje stabilnie i wtedy to napięcie na lampie jest około dziewięćdziesiąt woltów, ale na sam początek, na samo zapalenie tej lampy, żeby ona w ogóle mogła zaświecić, jest potrzebne pięć tysięcy woltów i to zapewnia to urządzenie. One w połączeniu z tą indukcyjnością tutaj, on po prostu działa na tej zasadzie, że robi króciutkie zwarcia na tej cewce i w momencie, kiedy wyłącza to zwarcie, no to cewka generuje impuls wysokiego napięcia odwrócony w drugą stronę, tak? Tak jakbyśmy zamienili plus i minus odwrotnie i wystrzela impuls wysokiego napięcia. Tak to można na chłopski rozum w skrócie wytłumaczyć. Także to na rozruch lampy, na zapalenie tej lampy generuje króciutkie zwarcia w cewce. Cewka przez to strzela wysokim, wysokim napięciem w lampę, około pięć tysięcy voltów, a gdy lampa już się zaświeci, no to to wykrywa, że, że zaczął płynąć prąd przez lampę i przestaje robić te zwarcia. Dalej to już nie działa. Dalej działa tylko lampa z dławikiem, który stabilizuje jej prąd. Tak to działa. No i to jest do lamp dwustupięćdziesięciowatowych. Jak tutaj damy dwieście sześćdziesiąt, nic się nie stanie, wszystko będzie, wszystko będzie dobrze, także zaraz to tak podłączę, a tutaj jeszcze dla ciekawskich mogę pokazać taki wielki, <laughs> zobaczcie jakie to jest w porównaniu do mojej ręki, taki potężny dławik do lampy ksenonowej pięć kilowatów, która, której zadaniem było świecenie w niebo, rzucanie takich promieni, promieni w niebo, tak zwana lampa Sky Rose. Nie wiem, czy kojarzycie te lampy. No to tutaj macie do takiej pięciokilowatowej i tu ten układ zapłonowy jest taki potężny. Zobaczcie, to mi się nie mieści w ręce. Taki potężny układ zapłonowy i tutaj taki wielki dławik i tutaj można sobie wybrać w zależności od tego, jakie mamy napięcia zasilające. Zobaczcie, mamy dwieście czterdzieści woltów pięćdziesiąt herców, dwieście trzydzieści woltów pięćdziesiąt herców i dwieście czterdzieści woltów sześćdziesiąt herców. W zależności od tego, jakie mamy napięcie, no to tak podłączamy te przewody, żeby tutaj jak najbardziej, jak najlepiej dopasować ten dławik do aktualnego napięcia i żeby wykorzystać pełną moc lampy, no bo gdyby, gdyby tutaj nie było wyboru, a mielibyśmy właśnie na przykład sześćdziesiąt herców albo dwieście czterdzieści woltów zamiast dwieście trzydzieści, no to wtedy ta lampa mogłaby świecić ciut za słabo lub za mocno i, i po prostu, i po prostu no albo by była nie w pełni wykorzystana, albo by była przeciążona, a tak mamy możliwość dopasowania do mocy. Także gdybyśmy mieli tutaj lampę, lampę pięć kilowatów, no to musielibyśmy użyć takiego potężnego dławika, który waży, o Jezu, z piętnaście kilo. Około, no piętnaście, może dwadzieścia kilo. Jedną ręką nie jestem w stanie tego podnieść, także, także no taki konkret, nie? Ale dzisiaj zajmiemy się tym. I to są takie starsze, powiedzmy, rozwiązania, bo w dzisiejszych czasach no też się takie stosuje, ale często się stosuje takie urządzenia elektroniczne, które jest bardzo leciutkie i one zastępuje cały ten, cały ten układ, tak? Czyli to, co mamy tutaj, to waży no z pięć kilo, to tutaj waży hmm, nawet nie pół kilo. Ojej, to jedna dziesiąta kilograma. Takie to jest leciutkie. Także to robi w zasadzie to samo. Też generuje tutaj na tym dławiku generuje impuls wysokiego napięcia na zapłon lampy. Na tym dławiku obniża napięcie, ale sprzężenie zwrotne jest tutaj, że tak powiem, prądowe, czyli odczytuje prąd lampy. Tutaj jest procesor, który tego, który tego pilnuje. Gdzie jest ten procesor? O, tutaj. Tutaj mamy procesor, który tego wszystkiego pilnuje. On odczytuje prąd lampy i żeby ten prąd był stabilny, no to za pomocą tutaj tego dławika i tych, tego tranzystora i diody tak dopasowuje napięcie tej lampy, żeby uzyskać stabilny prąd. Tutaj mamy mostek H, który zapewnia napięcie A C na wyjściu, no ponieważ są to lampy A C, więc mamy tu jeszcze dodatkowy mostek H, który, który z tego stabilnego już tutaj prądu robi, robi A C, tak, czyli napięcie przemienne. Ok, tego nie będziemy dzisiaj podłączać, bo po prostu mi się nie chce, a dzisiaj na szybko podłączę to. No i dobra, mam tu przygotowany już taki cały zestawik, co będzie potrzebne, czyli będzie potrzebny jeden kabelek do połączenia zapłonnika z balastem, dwa kabelki od razu tutaj zakończone takimi końcówkami, żeby podłączyć ładnie lampę. No i kabelek po prostu zasilający, czyli, no, czyli wtyczka i, i dwa przewody, tak? Zaraz go sobie rozwinę i w zasadzie można już podłączać. Dobra, czyli tak, zasilanie podłączam zgodnie z tym schematem, więc tak, neutralny idzie prosto do zapłonnika pod N i do lampy, więc może zrobimy to tak od razu. Ok, i to do zapłonnika pod końcówkę oznaczoną N. Ok. Teraz tak, faza idzie do... Kurczę, co taki długi mam ten kabelek? Może go tak zrobię. Faza idzie do balastu. Chwilę, muszę tu poodkręcać. Ok. Tak, chyba wszystko jasne. O, to ten neutralny od razu dam do lampy. Tak. I tym sposobem neutralny mamy już załatwiony, tak? Neutralny idzie tu i do lampy, fazowy idzie tu. Teraz z zapłonnika, ten, yy, z balastu fazowy dajemy do, dajemy do zapłonnika pod B, jak balast. Dajemy go tutaj. Ok.
No, co jest z tą śrubką? Jakieś takie te śrubki chińskie. <laughs> Dobra, to mamy coś takiego. I teraz ostatni, czyli lamp. Nie wiem, ta izolacja jest trochę taka, nie taka jak powinna być, bo tutaj przy zapłonie lampy tędy pójdzie wysokie napięcie. Bardzo wysokie. Na pewno ten przewód nie jest na, na pięć tysięcy voltów, ale powiedzmy, że powiedzmy, że przez chwilę przez chwilę wytrzyma, no? Przynajmniej mam nadzieję. Ok, tu podłączamy fazę do lampy. Tak, nie rozłączy się tutaj. O, teraz na pewno nie. No i to jest cały układ. Teraz wystarczy tylko włączyć wtykę do prądu i zobaczyć, czy nam to będzie tutaj, czy nam to będzie tutaj działało. No więc tak wygląda taki gotowy zestaw, już gotowy do podłączenia, ale my dzisiaj nie o tej lampie, więc w sumie to mogę ją stąd zabrać. To był tylko taki przykład. My dzisiaj będziemy mówili o tej lampie, tylko że najpierw musimy iść do garażu i ją tak sprytnie zbić, żeby zbić tą zewnętrzną bańkę, ale nie uszkodzić tej bańki w środku. Także takie mamy teraz zadanie, więc idę do garażu i zaraz ją zbiję. <laughs> Pewnie sobie myślicie, co za palant, nówkę lampę chcę zbić. No tak, no jak trzeba, to trzeba. Co mi tam, jedna lampa w tą czy w tą, a przynajmniej zrobimy sobie próbę, eksperyment, czy nam to będzie działać. <laughs> No, także jesteśmy już w garażu. Lampę sobie tutaj zawijam w szmatę, żeby po prostu szkło mi się tutaj nigdzie nie rozprysło. No i pomysł jest taki, żeby ją po prostu wkręcić w imadło i delikatnie zdusić tak, żeby pękła ta bańka z zewnątrz, a żeby, broń Boże, nie uszkodzić tej bańki w środku. Czy teraz nam się to zmieści? O, jest, zmieściła się. Także no co, no trzeba to zdusić. Delikatnie. Jest, pękła. O, pękła, tylko kurczę, jak mi pękła cała w środku, to się wkurzę. Jest, środek jest cały. Chyba, mam nadzieję. Jak myślicie? Kurczę, bo jakby mi pękła cała, to bym się wkurzył, bo nówka lampa. Nie no, chyba jest cała. Chyba jest cała, więc jeśli ten środek jest tutaj cały, no to dobrze, to znaczy, że się udało. <laughs> Tak, a te szkiełka z zewnętrznej bańki, no to, to do wyrzucenia. No dobra, okej, to wracamy na tamten warsztat. Okej, podłączone, więc możemy zrobić próbę. To jest ten środek z tej lampy. No, teraz wystarczy tylko włożyć wtyczkę i zobaczyć, czy ona nam się zaświeci i już w pierwszych sekundach powinno być czuć, czy generuje ten ozon, czy nie. Tylko pamiętajcie, żeby tego nie wdychać za dużo, bo ozon jednak jest toksyczny. Nie wiem, czy to dobre słowo, ale Ale nie powinno się tym oddychać, więc po takiej próbie należy dobrze wywietrzyć pomieszczenie. Dobra, to co? Próbujemy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No, zaświeciła się. Rozgrzewa się, ale... Dobra, działa. Działa. Ja już stąd spadam, bo już czuć. Pfu! Okej, już wywietrzyłem, także teraz mogę Wam trochę opowiedzieć. Ogólnie ta zewnętrzna bańka, no to jest bańka próżniowa, tak? Ona chroni przed dostępem powietrza i przez to nam się tutaj nie robi, nie robi ozon, a teraz ta bańka z gazem, ta właśnie, w której dochodzi do tego wyładowania elektrycznego, no to, no to ona teraz jak ma tutaj dostęp do powietrza, no to po prostu generuje nam tutaj ozon. No i tyle. I to już wystarczyło. Widzicie, ona nie zdążyła się jeszcze nawet rozgrzać, a już tutaj było czuć, bardzo mocno było czuć tutaj dużą ilość ozonu, także takie urządzenie generuje zdecydowanie więcej tego ozonu niż te gotowe urządzenia, które możecie sobie kupić na przykład na AliExpress od Chińczyka, gdzie tam są takie panele, takie, takie płytki generujące ozon. No a tutaj możecie zrobić sobie to samo za pomocą lampy. Także to tyle. No bo teraz tak, trzeba by to było umieścić w jakiejś obudowie. W jakiejś obudowie, do tego trzeba by było dorobić jakiś wentylator, który no nie dość, że będzie to chłodził, to jeszcze będzie też no, powodował większy przepływ powietrza i, i też wypychanie gdzieś tam tego ozonu dalej, gdziekolwiek byśmy tam chcieli. No, także kwestia obudowy i tak dalej, no to to już jest temat powiedzmy na tyle długi, że no nie chciałbym tego filmiku tak długo przeciągać, przedłużać, bo to też nie o to chodzi, a każdy sobie taką obudowę może wymyślić sam, wykombinować z czegokolwiek, z tym, że no trzeba wziąć parę rzeczy pod uwagę. Jeżeli plastykowa, to musi być na tyle duża, żeby ta odległość od lampy była spora, bo tu jest bardzo wysoka temperatura, więc jeżeli obudowa ma być z plastiku, no to nie może ona być blisko tej lampy, tylko musi być daleko, żeby ta lampa nie mogła tego plastiku stopić. A jeżeli metalowa, to również musi być dalej, mimo że metal jest tutaj odporny na temperaturę i nic by się mu nie stało, to jest inny powód, dlaczego też musi być dalej, a nie blisko lampy. Otóż tutaj mamy wysokie napięcie, tak? I żeby to napięcie nie przebiło nam do metalu, no to on też musi być odpowiednio daleko. Fajna by była taka tuba szklana, taki kawałek rury, o, butelkę obciąć albo słoik obciąć dno i wtedy to umieścić w środku. Może to by było fajne. No, także to tyle. To, co chciałem Wam podpowiedzieć, to już podpowiedziałem, pokazałem, jak podłączyć i myślę, że to jest najważniejsze, a samo upchanie tego w obudowę i dostawienie wentylatora to już każdy sobie może wykombinować sam. Także to tyle odnośnie samego pomysłu i działania. Trzymajcie się, cześć. Jeszcze na chwilę to włączę.
Tak, na razie jest taki kolor, a później ten kolor będzie coraz bardziej biały i sama lampa będzie coraz bardziej jasna, ale ja już tutaj czuję na tyle dużo tego ozonu, że ja muszę stąd spadać. Także wyłączam i spadam, bo to, to nie jest do siedzenia tutaj tuż obok tego.